Dobra. Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj Audi Q7 V6 TFSI. W tym pojeździe, słuchajcie, jest nadmierne spalanie oleju. Gdzieś olej znajduje się nie wiadomo gdzie. Bagnet robi się pusty po przejechaniu tam kilku tysięcy kilometrów. Te auto my jakiś czas temu robiliśmy, do nas przyjechało z przyczyną zasysania korka. Jest to jednostka z kompresorem, więc ten korek zawsze będzie zasysany. Nie tak mocno jak było, ale będzie zawsze jakoś tam delikatnie zasysany. I teraz słuchajcie, mamy problem, że auto pali dużo oleju. No i paliło dużo oleju przed wymianą tej odmy. Odma była cała w oleju, przepuszczała olej, ale problem jeszcze pozostał. To znaczy, że problem jest, on ten olej spala w mniejszej ilości, klient mówi, ale spala, gdzieś ten olej się pojawia. Więc zmierzymy kompresję i zobaczymy, jaka jest tutaj kompresja, bo od czegoś trzeba zacząć. Pojazd długo stał, nieodpalany, bo był sprowadzony ze Stanów i klient na niego czekał 4 miesiące, plus jeszcze gdzieś tam stał, więc mogło wiele się wydarzyć. A ja dzisiaj będę na dworze robił, a tutaj w środku, o, udają, że pracują. <laughs> Także bierzemy się za robotę. Ja sobie na dworku porobię, jak mówiłem wcześniej, ptaszki ćwierkają, jest fajnie, jest ciepło w miarę. Dobra, zaczynamy. Ja demontuję cewki i mierzymy kompresję. Odkręcam. Ładnie się odkręcają. Ktoś tak dokręcił słabo te świeczki troszkę. No ale okej. Także my je sobie odkręcimy. Cewki zostały zdjęte. Świece nam zostały do odkręcenia. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają z tej strony. To jest pierwsza. Taka w nagarze. Znaczy w nagarze, no. No, popalona taka. Druga. O.
I trzecia. Teraz zobaczymy, jak one wyglądają. Zobaczcie, one wyglądają takie czarnawe są troszeczkę, jak widzicie. Czyli tego oleju nam spala, no jakby nie było. My założymy nowe świece. Cewki są ok, a teraz zmierzymy kompresję, jak ona tam wygląda. Dobra. Dobra. Młodyszka. Dobra. 10,5. O. Dobra. Łach, wskoczyło. 9,5, można powiedzieć, prawie 10. Zapiszemy 10. Niech ma. Dobra. 10. Dobra. 10,5. 10, 10, 10, 10, 10,5 i 10,5. Tam na końcu trochę więcej jest tej kompresji, więc użyjemy takiego specyfika, żeby sprawdzić, czy kompresję można poprawić poprzez taką chemię specjalną. Więc w pierwszej kolejności ja sobie będę kręcił wałem po to, żeby ustawić wszystkie tłoki równo. Wszystkie tłoki z lewej i z prawej muszą być równo, żeby nie było sytuacji, że do jednego cylindra nalejemy więcej specyfiku, do drugiego nalejemy mniej. Ja wezmę sobie, zapożyczę taką rurkę, to jest w zestawie. Więc tak sobie wkładam przez świecę. O, weszła. Dobra, jest. Zaraz zobaczymy. Będzie mi ciężko jedną ręką, więc chyba pominę to na nagraniu. Będzie się łatwo kręciło, bo nie ma świec. Dobra. Dokąd ona nam wystaje? Dotąd mniej więcej. A druga jest za wysoko. Czyli kręcimy dalej. Ja te cylindry ustawiłem najbardziej równo jak się da. A, włazisz czy nie włazisz mi w dziurkę? To jest. Wcelować nie mogę. O, tutaj troszeczkę minimalnie więcej. A tutaj... O, dobra. Druga strona wygląda podobnie. Prawą ręką będzie łatwiej. Jest dotąd. Tu trochę głębiej. O, tam uderzamy. I tutaj też uderzamy. Także jest to ustawione najbardziej równo jak się da.
Jeszcze mamy trochę czasu, bo jest widno w miarę. I teraz tak, 15 minut odczekałem, czekamy od 15 do 20 i teraz będziemy walić drugi specyfik, tak dosyć obficie do środka. Będziemy się później pozbywać tej całej zawartości. I jak tego nalejemy dwójeczki, to będziemy czekać 4-5 minut około. Podłączony, podłączony. Teraz sobie to odessamy. Ja w ogóle kiedyś odsysałem coś takiego zlewarką. Niektóre zlewarki mają taką odsysarkę oleju. No i też było super. Tylko minus był taki, że wymieszało się wszystko z olejem i nie widziałem po prostu, co nam tam wyszło. Dlatego też coś takiego <laughs> zakupiłem i zobaczymy, jak to będzie nam, co nam wyjdzie z tych cylindrów tak naprawdę. Kurde, ja tam nawet kawałki widziałem, jak idą nagaru. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Przelejemy to. No to wszystko porozpuszczało tą mazię bardzo. Taka rozpuszczona ta mazia. O, ale jaka czarniutka. O, ile tam sobie pływa takich ciekawych rzeczy. No dobra. Zobaczymy, czy... Ej, ale ile tam syfu jakiegoś dziwnego rodzaju jest. Taki cięższy nagar trochę bym powiedział. Widzicie, jak to pływa? Dobra. Dobra. Dobra.
12. No to 2 bary, to spoko, spoko. Tutaj też mamy prawie 2 bary i tutaj mamy 2 bary. Więc mamy dwunasteczkę. Idziemy dalej, zobaczymy. Ja ten później jeszcze silnik ładnie domyję. I domyję go, słuchajcie, jak wszystko poskładam. Ładnie wyczyszczę, przedmucham. Kostki przedmucham i olej wymienię. Założę nowe świece, wymienię olej i filtr oleju. Warto ten olej wymienić po takiej płukance. Nie wiem, czy producent zaleca wymianę, czy nie, natomiast warto to zrobić, bo jeżeli pierścienie puszczają, a wiadomo sobie trochę coś tam przeleci, to będziemy mieli zmieszane z olejem. Dobra. Blisko 12. Dobra. No tu mamy 11,5. Tutaj jeszcze sporo tego zostało. No, jeszcze jeden bym taki wypłukał, spokojnie. Poskładane, poskładane. Teraz ja go odpalę, zobaczymy, jak on sobie pracuje. I wjeżdżam na warsztat i wymieniamy olej. Zrzucamy olej i nowy filtr. No i dobra. <clears throat> Niech on sobie chodzi. A ja wjeżdżam na halę i wymieniam olej. Spuszczam olej i wymieniam filtra, bo już gwiazdy widać.